Pokój, dobro, kochani. Dziś jest pierwsza sobota miesiąca, piątego kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, jest relacją ze sporu, który miał miejsce w środowisku żydowskim na temat tego, kim tak naprawdę jest Pan Jezus. Niektórzy twierdzili, że jest jakimś prorokiem, jakimś rabinem, niektórzy twierdzili, że jest Mesjaszem, niektórzy, że Synem Bożym. Nawet żołnierze, którzy przychodzą, żeby aresztować Pana Jezusa, nie aresztowali Go i wracają i mówią, że nikt jeszcze nie przemawiał tak jak ten człowiek, więc nie, nie byliśmy w stanie nawet go aresztować. I również w dzisiejszych czasach dla niektórych Pan Jezus jest taką wielką zagadką. Dla niektórych jest jedynie postacią historyczną, a nawet dla niektórych postacią legendarną. Dla Żydów jest rabinem, dla muzułman jest prorokiem, ale mniejszym prorokiem niż Mahomet. Dla niektórych jest jakimś rewolucjonistą, kimś takim, kto stawał w obronie biednych. Dla niektórych jest takim dzidziusiem, taką po prostu postacią, która leży sobie w żłóbku, nie rusza się, nic nie mówi, nie wymaga i więc jest nieszkodliwy. I jeszcze jest zjadliwy. Natomiast Pan Jezus taki wymagający to raczej im nie na rękę. Dla niektórych jest taką postacią, takim nauczycielem moralności. Dla niektórych jest zabytkiem, czy może jakim, jakąś biżuterią, krzyżyk, jakaś figurka. I tylko i wyłącznie. Pamiętam, że kiedyś, kiedy uczyłem w szóstym liceum w Łodzi, to jedna z uczennic tej szkoły przyszła do mnie i mówi: proszę księdza, czy ja mogę zostać na religii? Chciałabym posłuchać. No i rzeczywiście została, mimo że nie była zapisana na religię. Słuchała z ogromną uwagą. Później po religii podeszła, podała mi rękę i mówi: gratuluję, Jezus był hipisem, jest moim ideałem. I tyle. A kim dla ciebie jest Pan Jezus? Skąd czerpiesz wiedzę o Nim i doświadczenie? Czy tylko i wyłącznie z jakichś podań medialnych, czy tylko z jakichś książek, czy ze Słowa Bożego, który przejawia się w dwóch rzeczywistościach? Słowo spisane, czyli Pismo Święte, czy też Słowo, które ustnie do nas dotarło, czyli przez świadectwo chrześcijan, czyli tradycja chrześcijańska. Czy czerpiesz właśnie z tych źródeł po to, żeby budować swój prawdziwy obraz Pana Jezusa? Ale najprawdziwszy obraz Pana Jezusa jest wtedy, kiedy ty sam doświadczasz Pana Jezusa. Kiedy nie jest On dla ciebie teorią, ale jest twoim życiem. Zresztą sam powiedziałeś sobie, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Kiedyś wspominałem już o takim słynnym rabinie żydowskim, który nazywał się Itzhak Kaduri, który mówił, że miał objawienie, kim tak naprawdę jest Mesjasz. Napisał jego imię i zostawił w sejfie i powiedział, że dopiero wiele lat po jego śmierci będzie można otworzyć i zobaczyć, co on tam napisał, bo, ponieważ miał objawienie. Oczywiście był żegnany jako ogromny autorytet w świecie żydowskim, ale w momencie, kiedy po kilku latach po jego śmierci, kiedy otworzyli pismo, przeczytali, że Według tego objawienia, które miał, to Mesjaszem jest Jeszua, czyli Jezus Chrystus. Kochani, bardzo wielu Żydów również mesjanistycznych, którzy uznają Pana Jezusa jako Mesjasza, nie pozbywają się swojej kultury. Rzeczywiście starają się zachowywać całą Torę i całe prawo, ale jednocześnie wiedząc o tym, że Pan Jezus jest kimś wyjątkowym, kimś takim, który jest tym, za kogo się podawał, czyli Mesjaszem. Pozostali Żydzi wciąż oczekują na Mesjasza. Kochani, bardzo wielu ateistów również, którzy bardzo sceptycznie podchodzili do Pana Jezusa, w momencie, kiedy zaangażowali się w takie rzetelne poszukiwania, to nawracali się. Między innymi jest taki Lee Strobel, który był dziennikarzem śledczym i był również prawnikiem. I w oparciu o istniejące współcześnie różne metody badania, posługując się tym wszystkim, co było dostępnymi, powiedzmy, środkami, czyli Słowo Boże i również badania naukowe, stwierdził, że rzeczywiście Jezus jest tym, za kogo się podawał. I z takiego ateisty stał się człowiekiem głęboko wierzącym. Opisał to wszystko w swojej książce The Case for Christ. I bardzo dla wielu ludzi jest takim dokumentem, że rzeczywiście w oparciu o dzisiejsze badania naukowe i śledcze można stwierdzić, że Jezus jest tym, za kogo się podawał, czyli jest Mesjaszem, Zbawicielem świata. I również, kochani, bardzo wielu różnych ateistów, między innymi Josh McDowell i wielu, wielu innych, szukali różnych argumentów, żeby dołożyć tym chrześcijanom, żeby pokazać, że ich wiara jest niedorzeczna, że jest nielogiczna, że nie trzyma się kupy. A tak naprawdę, kiedy zaangażowali się, stwierdzili, że jeśli chcą być naprawdę uczciwi w swojej ocenie, to muszą przyznać, że Jezus jest Zbawicielem świata, jest Mesjaszem. I również święty Augustyn, który uwikłał się w różne sekty destruktywne, w myślicielskie różne, powiedzmy, nurty, które były przeciwne chrześcijaństwu, który prowadził niemoralne życie, kiedy spotkał w swoim życiu Pana Jezusa, jego życie się zmieniło i odkrył, kim dla niego Pan Jezus jest. I w swoim dziele, w swoim piśmie wyznania możemy odczytać, ten, zobaczyć tę całą jego drogę, ten proces, w jakim on przechodził od człowieka sceptycznego i ateisty do człowieka, który był, stał się głęboko wierzącym. I teraz kolej na ciebie, abyś w sposób uczciwy, autentyczny odpowiedział, kim dla ciebie jest Pan Jezus. Czy jest postacią historyczną, czy jest postacią z książki do religii, czy jest jakimś folklorem, czy Pan Jezus ma wpływ na twoje obecne życie? Czy masz re- żywą relację z Nim? Czy jest tak, że swoim torem idzie twoje życie religijne, powiedzmy takie kulturalne, kościelne i twoje życie moralne, twoje życie osobiste? Pomyśl nad tym.
Ja wam chcę powiedzieć, kim dla, dla mnie jest Pan Jezus. Jest moim Panem i Zbawicielem. Kiedyś podczas rekolekcji oazowych, jako młody chłopak, przyjąłem Jezusa jako mojego osobistego Pana i Zbawiciela. I to mnie nie puszcza. I cały czas tak jest. Jest moim najlepszym przyjacielem w życiu. Jest moim Zbawcą. Jest moim pasterzem. Ten obraz dla mnie jest szczególnie bliski. Jest drogą do Ojca. Jest kimś takim, komu mogę naprawdę zaufać. Nikomu na świecie nie mogę tak zaufać, jak, jak Panu Jezusowi. I tak jak w dzisiejszej Ewangelii właśnie ci poszukiwacze prawdy, kim jest Pan Jezus, stwierdzili, że nie mają do nikogo porównania, bo rzeczywiście tak jest. Pan Jezus jest oryginałem, żadną podróbą. Nikt inny przed Panem Jezusem i po Panu Jezusie nie był taki jak On. Nie ma drugiego tak jak Pan Jezus. Więc żebyś poszedł za Panem Jezusem, żebyś Go odkrył w sposób uczciwy i autentyczny i żeby za tym Twoim odkryciem poszło Twoje życie. Przyjmij teraz, Boże, błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.